Ksiądz Jerzy Popiełuszko i Solidarność.
Ziarno troski o dom ojczysty rzucone w polską glebę w sierpniu 80 roku musi przynieść dobre owoce. Tej nadziei nie wolno nam utracić.
Andrzej Binduga, uczestnik strajku w Hucie Warszawa w sierpniu 1980 roku.
Sytuacja. Zaczęły dochodzić do nas głosy, że coś się dzieje w Lublinie, w Świdniku. No aż wreszcie 28 sierpnia przychodzę rano do pracy, a tu stoi tablica przed bramą i pisze, że koledzy, podjęliśmy strajk solidarnościowy i w momencie, kiedy zobaczyliśmy tą tablicę napisaną, to wtedy wstąpił w nas właśnie ten duch taki. <laughs> Ja to wspominam to jako wspaniały okres, gdzie przyszliśmy na ten wydział i tam zaczęły się właśnie te rozmowy, ale to były rozmowy takie przesączone uczciwością, współpracą, koleżeństwem, patriotyzmem. I wszystko to, te dobre takie zalety, które wynikały z każdego jednego wtedy człowieka, to tak wiedzieliśmy już wtedy, bo to już przecież był 28, to już ktoś tam przywiózł postulaty gdańskie, które mówiły o tym, o wolnych związkach, później te wszystkie podwyżki, te wszystkie inne rzeczy takie, które były zapisane. Myśmy to wszystko popierali. Tak jak pamiętam i czytam wspomnienia powstańców warszawskich, że znaleźli się na przykład w Śródmieściu, gdzie jeszcze nie było Niemców, to wtedy była właśnie taka wspaniała atmosfera. To powiem panu, że to cała huta była taka, że to nie tylko my na wydziale jednym, ale to przecież cała huta stanęła. To przecież było prawie 10 tysięcy ludzi. Nie było żadnej szkody. To wszystko to przez to, że ta radość wśród tych ludzi doprowadziła właśnie do takiej zgody. Po podpisaniu umowy z dyrektorem huty zaczęła się jakby praca taka już od podstaw, że tworzymy związek zawodowy. Nazywaliśmy się Tymczasowy Komitet Założycielskich Wolnych Związków Zawodowych Pracowników Huty Warszawa. Nie było przecież jeszcze wtedy wiadomo, że to jest Solidarność, tylko żeśmy się tak na tego nazwali. 4 września to było, zadzwonili do nas chłopcy z Ursusa, no i powiedzieli, że chcieliby utworzyć region Mazowsze.
Czym dla mnie jest Solidarność? <laughs> Solidarność z 80 roku to było wielkie wydarzenie, wielkie zbratanie, wielka chęć współpracy, działania, pracy dla wszystkich, jeden dla drugiego, ogromne zbliżenie wszystkich zawodów, wszystkich środowisk, bo akurat w tym uczestniczyłem i wiem, jak to się wszystko odbywało, jaka była wielka serdeczność. I cały ten okres Solidarności 80 i 81 roku był bardzo ciekawy i bardzo budujący dla ludzi. Naprawdę. A przede wszystkim, że tego, że byliśmy apolityczni. Statut nasz mówił, że jesteśmy niezależnym, samorządnym związkiem. Nikt nad nami nie ma bata, nikt nad nami nie ma parasola. Sami się rządzimy, sami się budujemy.
Ksiądz Jerzy Popiełuszko. Fragment homilii z mszy za ojczyznę z 29 sierpnia 1982 roku.
Solidarność w narodzie rozrosła się jak mocne drzewo, które chociaż jest podcinane w swych korzeniach, wypuszcza nowe. I chociaż drzewem tym szarpią burze, chociaż urwano mu koronę chwały, to ono nadal trzyma się mocno ziemi ojczystej i czerpie z naszych serc i z naszej modlitwy ożywcze soki, które pozwalają mu trwać i w końcu wydać dobry owoc.
Projekt dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura Interwencje.